Kalimera. Poznaliśmy dzisiaj ostatniego uczestnika ćwierćfinałów Euroligi. W play-in Bayern, który ostatnio pokonał Crvenę Zvezdę, <clears throat> rywalizował z Realem Madryt. Niestety tuż przed meczem wypadł Carsen Edwards, więc nie był to aż tak wyrównany mecz, jak mógłby być. Real, no, doświadczeniem, umiejętnościami koszykarskimi, no i trenerem. Bardzo szybko ten mecz wziął. Już pierwsza kwarta była wygrana z 16 punktami. Później było tylko prościej, łatwiej. Głupie błędy, straty, złe rzuty Bayernu, nieprzygotowane trójki. No i nie mieli wiele do powiedzenia. <clears throat> Niestety, więc mecz nie był wyrównany od drugiej już kwarty, można powiedzieć. No, przy końcu drugiej kwarty już było widać, że nie stać Bayernu na zryw. Na początku drugiej kwarty jeszcze mieli 9-3, doszli na 10-11 punktów, potem już to była rzeźnia. No w Realu doskonały mecz, tym razem Hezonja i Musy wrócili do swojej dyspozycji naturalnej. Razem 35 punktów, 5 na 9 za 3, 7 na 8 za 2, plus 6 na 7 z rzutów wolnych, 12 asyst. No więc no, ta dwójka zagrała świetne spotkanie, ale też dołożył swoje Alberto Abalde 13 punktów, Campazzo 12 punktów, plus 5 asyst, 4 zbiórki. Tavares troszkę problemu z faulami, ale 10 punktów, 3 zbiórki, a Ibaka 7 punktów, 3 zbiórki, 4 asysty, więc spokojnie sobie ten mecz poukładali, nawet później z ławki, czy to Hugo Gonzalez, czy Xavier Rathan-Mayes, więc nie ma, wszyscy zagrali. Garuba, świetna trójka, 15 na 28, ponad 50% za 3, a po pierwszej kwarcie było 7 na 8 trafionych, więc łatwo, łatwo uciekli. No i niestety Bayern nie był w stanie się temu przeciwstawić. No może z Edwardsem byłoby to lepiej, tak to niestety Booker troszkę za bardzo te trójki próbował. I tu 2 na 4, a gorzej jeszcze za 2. Te rzuty to były airbole albo spudłowane. 2 na 7 razem 4 na 11 z gry. Słabiutko. Tylko Shabazz Napier i Obst oprócz Bookera przekroczyli 10 punktów. Obst 12, ale te trójki, ostatnia trójka to już w samej końcówce spotkania. A Napier, no bardzo fajny mecz, 2 przechwyty, 3 asysty, 4 zbiórki, ale też masa głupich strat. Weiler-Babb dopiero co zdobył tytuł najlepszego obrońcy, ale no dzisiaj w ataku nieprzydatny, w obronie też nie miał tych swoich chwil.
Tak jak czasami się wydawało, że jeszcze będą w stanie zawalczyć, coś już się dzieje, wymuszali faule, czy właśnie Brankowicz, czy Weiler-Babb, no to później to się zacięło. Lucic 7 punktów, Kaczenkow to jest nowy zawodnik, który wchodzi, ostatnio bardzo ważna trójka z Crveną Zvezdą, dzisiaj 4 punkty, ale no <clears throat> ciężko oczekiwać od 19 czy nawet 18-latka, że jednak będzie zawodnikiem przewodnim, więc niestety Gordon Herbert, który no, świetny sezon miał z Bayernem, kończy swoją przygodę, no i to Real będzie grał z Olympiakosem. Mówiłem, że tego się obawiam, że właśnie to doświadczenie, te rutyniarstwo tych zawodników, no i to, że przecież już nieraz wygrywali Euroligę i są tu zawodnicy, którzy potrafią grać na najwyższym poziomie w Eurolidze, może być bardzo ciężko. Zwłaszcza jeśli popatrzymy, jak nierówni są podkoszowi Olympiakosu, czy to Fall, który gra ostatnio no, fatalną koszykówkę, Milutinow, który przez kontuzję <clears throat> opuszcza trochę spotkań, więc tu może być po prostu bardzo, bardzo ciężki mecz. Trzeba liczyć na to, że jednak czy to właśnie Peters, czy bardziej Vezenkov będą wymuszali faule Tavaresa, tak żeby to jednak Ibaka grał. No jest starszy, już nie ma tej dynamiki czy atletyzmu, wciąż jest bardzo groźny, wciąż może blokować, ale to może być klucz, żeby po prostu wykluczyć Tavaresa i maksymalnie utrudnić mu życie. Nie jest to zawodnik, którego nie da się zatrzymać. Dzisiaj było kilka akcji, gdzie proste rzuty spod kosza pudłował, podwajany, gdy ta presja siłowa była, gdy ciało w ciało była walka, więc jest tutaj szansa, żeby go zatrzymać. No zobaczymy, już niedługo startuje. Olympiacos pierwsze spotkania będzie grał u siebie. Dostaliśmy już pierwsze informacje na temat zawodników, którzy wracają. Luka Vildoza już wrócił do treningów. Natomiast nie wiadomo, czy Walkup wróci na te pierwsze spotkanie, bo jeszcze trenuje bez kontaktu. I zobaczymy, to na pewno powrót Vildozy <clears throat> będzie bardzo ważny. No bo nie do końca, czy to Saben Lee, czy Williams go ostatnio bardzo fajnie, ale to troszkę za mało jednak na Campazzo, na Llulla, czy na Felixa i Abalde, a także Hezonję, żeby jednak odpowiednio móc tą obronę rozrzucić, móc wrócić do tego, co Olympiacos grał, czyli po prostu dużo asyst, dużo, dużo fajnych akcji, które rozrzucały tą obronę i po prostu czyste rzuty dawało. Natomiast to już niedługo się o tym przekonamy. Natomiast poznaliśmy pierwsze dwie piątki najlepsze. MVP wciąż czekamy. Kendrick Nunn zdobył nagrodę Alfonso Forda, jest najlepszym strzelcem. No świetny sezon, mówiłem, że podejrzewam, że to chyba on raczej wygra MVP, no ale zobaczymy. Te wybory zawsze są niejednoznaczne.
Pokonał Edwardsa właśnie z Bayernu, który rzucił tyle samo punktów, ale zagrał mecz więcej. Potem był jeszcze Vezenkov, TJ Shorts i Nikola Mirotic. Więc no, była to bardzo wyrównana walka, no ale zasłużenie Nunn. Niewielka przewaga, bo tam około pół punktu nad Vezenkowem, ale wystarczyło. Więc teraz zobaczymy. To chyba ostatnie najważniejsza nagroda i ostatni ciężki wybór. Tak jak mówię, podejrzewam, że Nunn wygra, ale jeśli Vezenkov, to będę się tym bardziej cieszył. Ale Vezenkov też jeden tytuł już ma zdobyty. Po drugie, ostatnie te spotkania Olympiacosu były słabsze. Nawet jeśli Sasza no, był tym wyróżniającym się zawodnikiem, był tym gościem, który ciągnął ten zespół, więc na pewno to będzie wyrównane. Natomiast obydwaj trafili do pierwszej piątki. Co jest ciekawe, po raz pierwszy chyba od początku powstania Euroligi nie ma klasycznego centra. Co z jednej strony moim zdaniem pokazuje troszkę, że te wybory są nie do końca trafione w tym sensie, że no, gdyby taka piątka miała grać, to pewnie niewiele by osiągnęła z tego prostego względu, że każdy no, w mniejszym czy większym wymiarze chciał mieć piłkę w rękach. Więc takie wybory piątki, której potem i tak nie można by użyć, nawet gdyby ktoś był na tyle bogaty, żeby złożyć, to moim zdaniem nie są najlepsze wybory, natomiast no, widzimy to. Czy to jeśli chodzi o wybory w NBA najlepszych zawodników, czy jeśli spojrzymy na piłkę nożną, gdzie nagle upycha się maksymalną ilość ofensywnych zawodników w jedenastce kolejki, a wśród obrońców też tych, którzy dobrze zagrali ofensywnie bardziej niż defensywnie. Więc rozumiem, że to po prostu taki jest zwyczaj i doceniamy to, co jest bardziej widzialne w postaci punktów, bramek, asyst czy fajnych zagrań. Natomiast to ciężko też polemizować, że tutaj akurat znalazł się TJ Shorts, no najlepszy asystujący. Dodatkowo poprowadził Paris do ćwierćfinału w debiutanckim sezonie. No, kilka razy się zachwycałem Paryżem, wciąż będę, no więc zasłużono. Vezenkov, no wiadomo, i Nunn. Obydwaj byli najważniejszymi zawodnikami, czy to Olympiacosu, czy PAO. Nigel Hayes-Davis, nie było Wilbekina przez długi czas. To właśnie on ten zespół ciągnął, to on w najważniejszych momentach piłkę brał. Potrafił wziąć ten ciężar, trafić, więc też bardzo dobre statystyki. No i właśnie Carsen Edwards, który no niestety nie zagrał, co nie wiem, czy zmieniłoby bardzo mocno ten tom rozmiary porażki, czy obraz gry z Realem, no ale szkoda, po prostu byłoby fajnie, gdyby jednak Bayern mógł w tym najważniejszym meczu rywalizować pełnym składem. No taka pierwsza piątka, no ciężko z nią polemizować. No pewnie się można zastanawiać, czy gdzieś Walter Tavares by się zmieścił, jeśli chodzi o centrów, czy może Mirotic jako taki zawodnik, który miałby troszkę tego centra udawać. No nic, no.
Tak jest wybrane. Dla mnie to po prostu te wybory są, bo są, natomiast to też zawsze jest troszkę pewien konkurs popularności i tych zawodników, którzy już poznali się, dali się poznać dobrze wybierającym, więc wiadomo, że tutaj ciężko takiego stuprocentowego obiektywizmu oczekiwać. No nic, druga piątka, no to Mike James, no też raczej bez zaskoczeń. Już może mniej teraz rzuca, ale też jego rola się zmieniła. Spanoulis zrobił z niego zawodnika, który też tą piłkę dystrybuuje. Dzięki czemu po pierwsze jego zakres możliwości się zwiększa. Wiadomo, że z każdym rokiem się starzeje, więc i ta dynamika troszkę spada i te akcje indywidualne, trochę ich mniej może być przez to, a inteligencją właśnie tym, że potrafi podać, potrafi znaleźć partnera, nadrabia i może sobie przedłużyć karierę. Chociaż Mike James mówił, że raczej nie planuje bardzo długo grać w koszykówkę, więc akurat nie wiem, czy pod tym względem należy na to patrzeć. No to Juancho Hernando Gomez, no ważny element PAO, on, Cedi Osman, Gabriel Grant. No ten zespół jest napakowany talentem, Jurcew, więc no pewnie można było wybrać też innego, ale Hernando Gomez, no waleczny pod tablicami, potrafi ważne punkty rzucić, poniżej pewnego poziomu nie schodzi, więc w miarę zasłużenie, gdyby kogoś trzeba było z PAO wyróżnić dodatkowo do Nunna za ten świetny sezon, no to <clears throat> równie dobrze mógł być on, ale też pewnie inni zawodnicy, ale też widać, że trzeba było zauważyć innych zawodników. No tutaj jest center właśnie wspomniany Tavares, który poniżej pewnego poziomu nie schodzi. Wiadomo, że zdarzają mu się mecze, gdy przez te faule, przez pewną nieuwagę, czy nawet to, że jest za duży i niekoniecznie jest zwrotny i zgrabny w poruszaniu, to troszkę traci, ale zasłużenie. Theo Maledon to akurat bardzo cieszy, bo bardzo fajnie wygląda w Asvel. Odciąża troszkę z tych obowiązków De Colo. Potrafi z piłką dobrze się poruszać, wchodzić pod kosz. Musi nad trójką popracować, ale widać, że rośnie w tym elemencie, więc myślę, że na pewno transfer może być, bo ile będą oferty i będzie chęć opuszczenia, to na pewno jak najbardziej ma papiery, żeby grać w jakimś lepszym euroligowym zespole i być tam ważną postacią. To ostatnim, piątym zawodnikiem jest Evan Fournier z Olympiakosu.
Ostatnio wrócił do formy, natomiast był ten okres luty, marzec, gdy naprawdę grał słabo. Wyjątkowo słabo, natomiast to jest całościowa wyróżnienie za cały sezon. No i wcześniej był tą bardzo ważną postacią w Olympiakosie. Pierwsze miejsce też nie wzięło się znikąd. Gdyby nie ta ostatnia seria porażek, no to bilans wyglądałby jeszcze lepiej, więc należy docenić, że właśnie on w tym czasie był obok Vezenkova postacią najważniejszą w tym zespole. Więc naturalne jest to, że się znalazł, nawet jeśli ja troszkę bardziej go pamiętam przez te ostatnie występy, co też jest naturalne, więc fajny debiut w Europie, no bo to jest dla niego debiut mimo 30-32 lat. No i wyróżnienie, miejmy nadzieję, że ta forma wróciła i już teraz pociągnie ją na play-offy, no bo jest niezmiernie potrzebny w dobrej formie, żeby po prostu być tą drugą opcją w ataku. No zwłaszcza, że Walkup czy Evans <clears throat> są mocno niepewni. No na pewno w tych pierwszych spotkaniach, więc dobrze jest, żeby jednak on tutaj pokazał się, no zwłaszcza, że będzie Real, no i mogą mieć gorszy dzień jak ostatnio z Paryżem, no ale ciężko oczekiwać, że całą serię będą mieli gorszą, więc tu po prostu mogą być ciężary. Ważne, żeby dobrze wejść w tą serię, dobrze, żeby wykorzystać maksymalnie umiejętności, no i zobaczymy. Już tylko kilka dni, dokładnie 3 i startują, więc czekamy z niecierpliwością. Pojawiają się już pierwsze plotki transferowe po tym dobrym sezonie. Jedną z takich większych jest Dżanan Musa, któremu kończy się kontrakt. Miałby on przejść do Dubaju. Podobno na stole jest 10 milionów za rok gry, czyli no astronomiczne pieniądze jak na koszykówkę. Więc kto wie, no Musa jest bardzo fajnym strzelcem, zawodnikiem, tylko ma jedną wadę, którą też dzisiaj było widać, że nie jest jakiś dobrym kozłującym i gdy próbuje mijać, zdarza mu się, że tą piłkę troszkę gubi albo wybija się z rytmu, ale przez jego status gwiazdy czasami te rzeczy gwiżdżą jako faul rywali, mimo że no, widać, że to raczej wynika z jego braku umiejętności, ale mniejsza o to może być taki transfer bardzo duży. Drugi no to Jantunen z Paryża. Fin, bardzo fajny strzelec, bardzo przydatny zawodnik. Już jest bardzo blisko Fenerbahce. Zawodnik, który też no chyba dzięki Paryżowi potrafił też z dołka wyjść. Miał moment w tym sezonie, gdy spudłował ponad 20 rzutów za 3 z rzędu. Mimo to jakby nie poddał się, no i w końcówce też był tą ważnym ogniwem, który brał piłkę, nie bał się z niej korzystać i I trafiał, więc na pewno zwiększy możliwości Fenerbahce na obwodzie. No i widać, że już Jasikevičius i cały management planuje tą budowę składu pod przyszły sezon. I jakby to są te pierwsze plotki, natomiast też już wiemy, kto będzie wolnym agentem po tym sezonie. Jest kilku zawodników, którym kończy się kontrakt. Też pierwsze plotki mówią o tym, że TJ Shorts, no, który fenomenalny sezon ma, 18,8 punkta, 7,5 asysty, no prawie 3 zbiórki, ale to powiedzmy mniej istotne, 40% za 3, ponad 50 za 2 i mówi się, że bardzo chciałby z trenerem Messiną pracować, więc w grę wchodzi Mediolan. Na pewno ta współpraca na przykład z Miroticiem mogłaby bardzo fajnie wyglądać. Jak jeszcze dołożymy do tego Ledeja, który jest bardzo regularny i przydatny, Shieldsa, no to może Mediolan mógłby nawiązać do tych swoich lepszych lat, no a trener Messina do swoich sukcesów, które kiedyś odnosił. Więc to na pewno będzie ciekawa kwestia. Inna rzecz, no to jest Scottie Wilbekin. Kończy mu się kontrakt, zobaczymy, gdzie się pojawi. Na pewno zawodnik bardzo pożądany. Nie boi się rzucać. Różnie mu to wychodzi, ale poniżej pewnego poziomu nie schodzi. Od kiedy do Europy trafił, tam przez do Gorasu, Stambuł, źle wymawiam, ale coś koło tego. Później Maccabi, teraz Fenerbahce. No, taka maszyna do rzucania punktów, która przy okazji potrafi asystować, wejść pod kosz z fajną trójką, nawet jeśli może trochę przesadza, więc to też jest głośne nazwisko. Milutinow, kolejny center. Troszkę przez kontuzję trzeba powiedzieć, że ograniczyła to jego zdolności, bo mógłby być jeszcze lepiej zbierającym, lepiej punktującym zawodnikiem. No ale przy tym wzroście, przy tych umiejętnościach, no to myślę, że większość zespołów może się ustawić po zawodnika, który też umie rzucać. Jeśli chodzi o wolne, czyli może być tą bronią, którą nawet da się sfaulować. Bardzo dobrze zbiera w ataku, jeden z najlepszych w historii zbierających w ataku, więc na pewno tu kilka ofert będzie. No i Chima Moneke, który teraz troszkę gorzej, ale przy ostatnich latach widzieliśmy, jak w Baskonii grał. Bardzo fajny, taki atletyczną koszykówkę. To jakby te 5 najgłośniejszych nazwisk.
Więc na pewno będą oni w notesach różnych zespołów, ale wiele się wyjaśni po playoffach, tak? Gdy już te zespoły odpadną i będą analizy, co zawiodło, gdzie zabrakło, czy to rzutu, czy dynamizmu, czy obrony. No i wtedy odpowiednio będzie pod ten typ, pod też tego trenera, bo pewnie jakieś zmiany będą budowane zespoły i transfery, więc tu na pewno czeka nas wiele, wiele ciekawych rozwiązań, które zobaczymy. Jeśli zostaniemy na chwilę przy Olympiakosie i newsach, wspomniałem ostatnio, że mogą się pojawić jakieś oferty za Ortegę, jeśli chodzi o lewą obronę. No i tak, podobno już jakiś argentyński zespół chce wyłożyć 12 milionów za niego, więc bardzo fajna oferta. Ortega nie do końca mnie przekonuje, jeśli chodzi o ofensywę. Kupiony był za 4, więc no trzykrotna przebitka, więc o ile byłaby to realna oferta, jestem jak najbardziej za tym, <clears throat> żeby się zgodzić, żeby no sprzedać go. Na razie jest Bruno na ławce, może go zastąpić i prawdopodobnie przyjdzie Atanasiu z Atromitosu. To cały czas plotki krążą, że jest podpisany już od czerwca, więc na pewno się przyda, o ile będzie w stanie przeskoczyć z poziomu Atromitosu na poziom Olympiacosu. No jak nie, to trzeba się będzie rozejrzeć za innym lewym obrońcą. Co do kwestii zawodników pożyczonych, no to Luis Palma i Stamenić raczej na pewno nie będą wykupieni. Szkoda, bo Palma miał fajne momenty i nieźle wygląda, jeśli chodzi o skrzydłowego, jeśli chodzi o technikę, umiejętności, więc mógłby się przydać. Co do Velde, to już pierwsze plotki mówią, przynajmniej tak podaje Gate 7 International, no, że Velde idzie do odstrzału. Może miał początek no przyjemny, dał awans z Athens Kallithea w pucharze, dwie bramki w dwumeczu, no ale finalnie nie był w stanie dowozić liczb, nie był w stanie dowozić jakości, czy być ważnym elementem drużyny, no i <clears throat> raczej bez żalu. No to oznacza tylko, że będą poszukiwani nowi skrzydłowi. Prawdopodobnie Carmo również odejdzie, więc nowy środkowy obrońca. I w zależności od tego, czy Rodinei na stałe zostanie skrzydłowym, to może prawy obrońca, ale to na razie pierwsze zapowiedzi.
Wiele zależy od tego, jak to będzie wyglądało również jeśli chodzi o młodzież. Wczoraj 7-0 z Lamią, więc no, pokazują się coraz lepiej. Może kolejne nazwiska z akademii trafią do pierwszego zespołu i będziemy widzieć coś więcej. Na dzisiaj to tyle. Co do Legii i Jagiellonii. Fajne wyniki. Oglądałem tylko połówkę Jagi. No raczej nie umniejszając Jadze, Betis przyjechał chyba tylko, żeby ten mecz odbębnić. Szkoda, że nie udało się wygrać. To by po prostu, no, pal licho ranking, ale to fajne zwieńczenie historii na pewno. Na pewno to w Białymstoku będzie historia długo wspominana. Co do Legii, no na otarcie łez jest zwycięstwo, ale puchar musi być wygrany, albo ten sezon będzie kompletną, kompletną porażką. No zobaczymy w weekend, jakie wyniki w Ekstraklasie. Raków z Pogonią, tutaj jest potencjalna przestrzeń na jakąś wpadkę Rakowa. No tylko też zobaczymy, jaką formę Pogoń wylosuje. Czy Koulouris z Grosickim dalej będą w takim gazie? Czy jednak nie, a wtedy to dla Pogoni, gdzie ta ławka nie jest zbyt duża, ani zbyt długa, ani jakościowa przesadnie, no może być ciężko. Więc pewnie coś sobie z tego włączę. Natomiast też startują playoff NHL, więc tu może być bardzo ciekawie. Na dzisiaj to tyle. Kalinichta i do usłyszenia.